Ja bardzo serdecznie dziękuję Robertowi za to słowo wstępu i mogę tylko powiedzieć, że absolutnie zgadzam się z tym, że ta konferencja jest bardzo ważna i tematy, które dzisiaj tutaj poruszymy, są niezwykle istotne z punktu widzenia naszej branży, branży marketingowej, branży komunikacji marketingowej. A teraz chciałabym oficjalnie otworzyć tą konferencję i pierwszym naszym speakerem będzie profesor Jan Hartman, który za chwileczkę przed Państwem wystąpi z tematem etyka komunikacji biznesowej w obliczu nowych wyzwań i zagrożeń. Ja oczywiście nie muszę przedstawiać pana profesora, ale powiem tylko, że jest on oczywiście filozofem i etykiem, profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego, publicystą związanym z tygodnikiem Polityka i przez blisko 20 lat również stałym felietonistą marketingu w praktyce, więc również praktykiem. Bardzo serdecznie zapraszam na tą prezentację.
Dzień dobry Państwu. Czuję się bardzo zaszczycony, że mam okazję wystąpić z pierwszym wykładem w tym wydarzeniu. Cieszę się, że ktoś o mnie pamiętał, przypomniał sobie, być może pamięta moje felietony w marketingu w praktyce. Powiedzieć, że jestem praktykiem, to stanowczo za dużo, ale zawsze dziedzina marketingu i reklamy pociągała mnie jako okno na rynek, jako taki specjalny punkt widzenia na zagadnienia gospodarcze i społeczne, który jest często niedoceniany i pomijany. Staram się uczyć się życia, uczyć się społeczeństwa, korzystając z tej wiedzy naturalnej, którą zdobywają marketingowcy, ludzie, którzy starają się skomunikować z konsumentami, aby dowiedzieć się o ich preferencjach, o ich potrzebach i umieć też na nie wpływać. Drodzy Państwo, chciałem dzisiaj przedstawić pewną koncepcję rozwoju komunikacji biznesowej, komunikacji marketingowej, a także reklamy, która ma zobrazować pewne przemiany, zarówno jeśli chodzi o samą tę branżę i jej usytuowanie w przestrzeni społecznej, jak i pod względem charakterystycznych dla poszczególnych etapów jej rozwoju zagrożeń natury etycznej. Nie chcę powiedzieć przez to, że coś w historii marketingu i komunikacji biznesowej nieodwołalnie się skończyło. Raczej będę mówił o trzech etapach, z których każdy jest jakby fundamentem dla kolejnego, warstwą, która wciąż pracuje, istnieje, ale jest przykrywana przez kolejne.
Może zacznę od tego, czym marketing był zawsze, od kiedy w ogóle istnieje rynek. Otóż marketing, jeszcze zanim powstało to słowo, był działalnością zmierzającą po prostu do tego, aby przedsiębiorca i handlowiec, wytwórca i sprzedawca mogli osiągnąć jak największy zysk i zająć jak największą część rynku, a więc dobrze wypaść w konkurencji. I w związku z tym było dla odbiorców zupełnie oczywiste, że celem tych działań, które identyfikowano przede wszystkim jako reklama, jakkolwiek wiadomo, że nie tylko o reklamę tutaj chodzi, no a w każdym razie działań promocyjnych i wizerunkowych wszelakiego rodzaju, było zwiększenie zysku. I była między odbiorcami, konsumentami, potencjalnymi nabywcami produktów, usług, była równowaga. Wiedzieli wszyscy, zarówno konkurujący ze sobą przedsiębiorstwa, jak i odbiorcy, wiedzieli, o co toczy się gra. Chodziło po prostu o to, żeby zwalczyć konkurencję i żeby sprzedać jak największą ilość towaru czy produktu po jak najkorzystniejszej cenie. Natomiast po drugiej stronie odpowiedzią na to ze strony konsumenta było staranie o to, żeby jak najtaniej kupić jak najlepszy produkt. A więc można powiedzieć, tymi relacjami między producentami i handlowcami i konsumentami, nabywcami z drugiej strony rządziła, krótko mówiąc, chciwość. Można ten pierwotny marketing, ten klasyczny marketing, tą jego podstawową i najbardziej archaiczną warstwę nazwać marketingiem zrównoważonej chciwości. W pewnym sensie panowała na rynku i w komunikacji rynkowej uczciwość, ponieważ obie strony uczestniczyły w tej samej grze, której reguły rozumiały. Wszyscy wiedzieli, że sprzedawcy starają się sprzedać jak najdrożej, zachwalają swój towar, czasem deprecjonują konkurencję, a nabywcy starają się kupić jak najtaniej, jak najlepszy towar. I wszystkie zalety, którymi zachwalano produkty, no jakoś się wokół tej logiki chciwości obracały. W związku z tym między jedną i drugą stroną, nadawcami i odbiorcami komunikatu, była pewna równowaga. Być może jakoś to było w takim podstawowym sensie nieetyczne, no bo wszyscy chcieli zarobić, wszyscy chcieli jak najlepiej na tym wszystkim wyjść, ale było też etyczne w tym sensie, że wszyscy dobrze rozumieli, w co jest grane.
Ten pierwotny, archaiczny marketing zrównoważonej chciwości na swój sposób jest uczciwy. I charakterystyczne dla niego nieuczciwości i nadużycia po prostu polegały na tym, że się ludziom wpierało, wciskało produkt niskiej jakości za wysoką cenę. Bądź też kłamało się na temat jego właściwości, bądź na temat konkurencji. I generalnie wiadomo było, że trzeba uważać ze wszelkimi reklamami, bo mogą zawierać tego rodzaju nadużycia. I tutaj jakby świadomość konsumencka i świadomość emitentów, twórców reklam, producentów, handlowców, wszystkich interesariuszy rynku była mniej więcej zrównoważona. To, proszę Państwa, się jednak zmieniło. Zmieniło się mniej więcej po 1967 roku, po wielkiej kulturowej rewolucji, która zmieniła Zachód w takie społeczeństwo nie tylko liberalnej demokracji, ale społeczeństwo empatii, czułości, otwartości, egalitaryzmu, społeczeństwo wyczulone na wszelkie przejawy dyskryminacji, na wszelkie przejawy nierówności, nierównego traktowania, niesprawiedliwości. W późniejszym okresie również wyczulone na zagrożenia natury ekologicznej, na czystość i bezpieczeństwo środowiska naturalnego. A więc wytworzyła się no, w tym współczesnym, wciąż trwającym jeszcze etapie tej wielkiej rewolucji moralnej, politycznej, którą nazywamy nowoczesnością, no, wytworzyła się taka aksjosfera, taka sfera wartości, które są rzeczywiście uniwersalnie podzielane. I nic dziwnego, że marketing i w ogóle biznes chciał się w tę rewolucję moralną wpisać i połączyć przekaz biznesowy, w tym również przekaz marketingowy i wreszcie reklamowy sensu stricto, połączyć z deklaracją aksjologiczną, z deklaracją wartości. I zaczęła się era, nowa era w marketingu, nowa era w komunikacji biznesowej i to wszelkiego rodzaju, zarówno pomiędzy podmiotami biznesowymi, jak i pomiędzy biznesem i indywidualnymi konsumentami. Era, którą można by nazwać marketingiem misji, czy też marketingiem aksjologicznym. A więc to, co było wcześniej istotą tej komunikacji, czyli taka równowaga interesów, prawda, że jedna strona chce tanio kupić, a druga strona chce drogo sprzedać, To zostało przesłonięte i przykryte zupełnie innym rodzajem dyskursu. Taką narracją, taką opowieścią przepojoną wartościami, deklaracjami aksjologicznymi, które same w sobie nie mają wiele wspólnego z produktem i handlem. I to wytworzyło zupełnie nowe i nieznane wcześniej niebezpieczeństwa. Oczywiście tradycyjny marketing, w którym po prostu zachwala się pewien towar, wytwarza się pewną potrzebę konsumencką, sugeruje się taką potrzebę, a potem wzywa do działania i usiłuje osiągnąć jak największy udział w rynku i podnieść możliwie na najwyższy poziom prestiż i rozpoznawalność marki. On oczywiście istnieje, ale zmieniła się koncepcja prestiżu i wizerunku marki oraz zmieniła się koncepcja samego aktu konsumenckiego, aktu zakupu. Otóż udało się przekonać znaczną część konsumentów, i to zamożniejszych, że akt kupna to jest coś więcej niż po prostu nabycie korzystnego, potrzebnego towaru, produktu za dobrą cenę, ale że to jest jakiś akt moralny, który czemuś więcej jeszcze służy niż tylko posiadaniu czy dostępowi do wartości użytkowych produktu. A więc, że jest to jakaś deklaracja co najmniej z poziomu stylu życia, ale zwykle też jakaś jeszcze bardziej ambitna deklaracja, że mianowicie kupując taki, a nie inny produkt, czy taką, a nie inną usługę, wpisujemy się w pewną formę świadomości i aktywności społecznej, która chroni te nowo odkryte, praktykowane współcześnie wartości, już nie tylko liberalno-demokratyczne, ale właśnie takie wartości wspólnoty etycznej, wspólnoty równościowej, wspólnoty opartej na solidarności, w szacunku dla wszystkich ludzi i niezgody na wszelką dyskryminację. W związku z tym reklama, a już szczególnie taka praca wizerunkowa przedsiębiorstw zaczęła się odrywać od tematyki bezpośrednio związanej z produktem i no, zaczęła przypominać no, deklaracje partyjne. Zaczęła przypominać taki dyskurs aksjologiczny, w dużej mierze bardzo taki zrutylizowany, zrytualizowany, żeby nie powiedzieć zbanalizowany, w którym przedsiębiorca deklaruje, że on oczekuje czegoś więcej od siebie niż tylko dobrego biznesu. Czyli w tej nowej fazie tego marketingu aksjologicznego, marketingu misji, komunikacja z odbiorcami polega generalnie na tym, że staramy się ich, tychże odbiorców, konsumentów przekonać, że należy się nam, producentom, sprzedawcom, w każdym razie biznesowi, pewna premia za zaangażowanie społeczne, za zaangażowanie ideowe, za zaangażowanie na rzecz budowy sprawiedliwego, równościowego, niedyskryminującego i ekologicznego, odpowiedzialnego społeczeństwa. Zachodzi bowiem domniemanie, że ten, kto się angażuje, ponosi z tego tytułu koszty bądź traci pewne zyski, że mógłby osiągnąć wyższe zyski, gdyby no, po prostu pozostawał na poziomie takiego chciwego, pierwotnego kapitalizmu i walki rynkowej. I marketing stał się apelem o nagrodę, o zadośćuczynienie za prawdziwe bądź wyimaginowane straty z powodu owego aksjologicznego, ideowego zaangażowania. I na tym tle oczywiście pojawiają się zupełnie nowe, nieznane wcześniej nadużycia. Nadużycia, które bardzo trudno udowodnić. Nadużycia zwykle dosyć takie, można powiedzieć, miękkie, takie mętne, niejasne. Nazywamy je na przykład, gdy chodzi o sferę wartości ekologicznych i świadomości ekologicznej, greenwashingiem. Prawda? Kiedy przedsiębiorstwa próbują przekonać swoich potencjalnych konsumentów, że robią wiele na rzecz środowiska i to trochę podnosi koszty i w związku z tym cena może być wyższa, ale też jak się kupi ten produkt, to się bierze udział w tym przedsięwzięciu, globalnym przedsięwzięciu ochrony środowiska czy przeciwdziałania globalnemu ociepleniu. I oczywiście to może być prawda, ale najczęściej jest to taka półprawda. Jest to jednak środek budowania wizerunku i zdobywania szacunku konsumentów, co przekłada się na prestiż marki i w końcu na decyzje konsumenckie. Mówi się czasem też o blue washingu, prawda? Kiedy inne wartości niż ekologiczne wchodzą w grę, na przykład równość, sprawiedliwość, niedyskryminowanie, czy też na przykład bezpieczeństwo cyfrowe. I tutaj znowu, no, rzeczywiście przedsiębiorca może się angażować realnie, ponosić takie koszty, czy rezygnować z pewnych zysków i wzrost ceny jest przez to uzasadniony, a może to być tylko gra pozorów. I właśnie ta gra pozorów i taka drętwa retoryka, taka rytualizacja tej retoryki aksjologicznej jest potężnym zagrożeniem współczesnego marketingu. Niestety idzie za tym również przełamywanie granic między komunikacją marketingową czy biznesową, a swobodną debatą publiczną. Coraz więcej mamy przypadków, w których trudno się zorientować, czy przekaz ma charakter biznesowy. Oczywiście są regulacje prawne, które o tym decydują, ale one niekoniecznie funkcjonują w internecie. Przykładem takiego konfliktu interesów, w którym wolna, swobodna, szczera, autentyczna wypowiedź jest pewnego rodzaju pozorem skrywającym interes, jakim jest współpraca z przedsiębiorcą i jednak reklamowanie produktu, jest tak zwana reklama influencerska. W internecie jest bardzo dużo przekazów, w których disclosures, informacja dla konsumentów, że emitent jest jednak w pewnej zależności od producenta, te disclosures są słabo widoczne. I nieuważny odbiorca właściwie nie wie, czy ma do czynienia z niezależnym ekspertem, który po prostu w ramach ogólnej, swobodnej debaty publicznej opowiada o swoich doświadczeniach konsumenckich, czy ma do czynienia po prostu z przekazem reklamowym. I niestety sam ten nadawca tego komunikatu, ten influencer, on też tego nie wie. Właśnie o to chodzi, że nikt nic nie wie, że zacierają się granice, że autentyczność, otwartość, prawdomówność, troska, ta cała aksjologia współczesnego życia społecznego i komunikacji społecznej jest wykorzystywana do tego, że samą istotę komunikatu marketingowego, zwłaszcza reklamowego, się ukrywa. Że to, o co naprawdę ostatecznie chodzi, a mianowicie o zachętę do zakupu, o konkurencję rynkową, że to jest gdzieś ukryte i niewidoczne. I teraz, proszę Państwa, na to wszystko jeszcze nakłada się jeszcze jedna nowa warstwa, która dopiero się teraz jakby konstytuuje, ale to jest przed nami. A więc mieliśmy ten pierwotny marketing chciwości, zrównoważonej chciwości powiedzmy, następnie ten misyjny, aksjologiczny, a teraz nakłada się na to warstwa marketingu naukowego, opartego na analizie wielkich zbiorów danych, na zastosowaniu sztucznej inteligencji, na oprogramowaniu, które personalizuje, dopasowuje przekaz reklamowy i szerzej marketingowy do nawet nieuświadomionych potrzeb i preferencji konsumenta. Wreszcie mamy neuronaukę zastosowaną do najpierw marketingu, badań, a następnie do samej komunikacji marketingowej i reklamy. I chcę powiedzieć, że ten naukowy marketing nie daje konsumentom żadnych szans.
Dlatego, że to jest już taki etap, w którym stymulowanie zachowań konsumenckich jest tak bezwzględnie deterministyczne, że nawet świadomość konsumencka w tym zakresie, czyli disclosure, wyraźne powiedzenie konsumentom, że właśnie podlegają tego rodzaju no, manipulacji, no w każdym razie podlegają takim procedurom sztucznej inteligencji i personalizacji przekazu, powiedzenie im tego i uzyskanie od nich świadomej zgody w tym zakresie niczego nie zmienia, ponieważ ten wpływ jest kompletnie poza kontrolą. My się sami zgadzamy na to, aby algorytmy powiedziały nam, co jest dla nas najlepsze, ponieważ wierzymy, że one rzeczywiście lepiej niż my sami znają nasze potrzeby i preferencje. I to, proszę Państwa, jest sytuacja szalenie niebezpieczna, bo takie tradycyjne metody, jak właśnie jasność, transparencja, uczciwość w komunikacji marketingowej przestają tutaj działać. Bo co z tego, że powiemy, skoro i tak to robimy i ten konsument w zasadzie jest pozbawiony autonomii. Proszę Państwa, jakie są środki zaradcze? Co my możemy właściwie zrobić w obliczu nadchodzącej ery marketingu naukowego, który, można powiedzieć, tak nakłada się na ten marketing aksjologiczny, marketing misyjny i marketing tradycyjny, klasyczny, oparty na pragnieniu zysku. Otóż moim zdaniem jest podstawowym sposobem przeciwdziałania nadużyciom jest oprócz tego wszystkiego, czego wciąż potrzebujemy, dobrych regulacji, dobrej organizacji środowiska reklamy, dobrej takiej, można powiedzieć, samokontroli moralnej, tego nigdy za dużo. Potrzebujemy takiej świadomości, że komunikat biznesowy, komunikat marketingowy jest produktem. Jest produktem, który można zamówić, wytworzyć, kupić na rynku i ten produkt podlega takim samym zasadom uczciwości, rzetelności producenckiej, jak wszystkie inne. I musimy za ten produkt brać odpowiedzialność. A to oznacza, proszę Państwa, że nie można zgadzać się na to, aby marketing i reklama były po prostu działalnością usługową dla każdego, dostępną w każdej chwili. Uważam, że kluczem do zabezpieczenia się, przeciwdziałania nadużyciom, które są coraz trudniejsze do opanowania ze strony konsumenta i ze strony regulacji rynku, że kluczem jest odpowiedzialność biznesu marketingowego i reklamowego, badawczego, całego tego konglomeratu za swoje produkty. Krótko mówiąc, nie można brać każdego zlecenia, nie można działać w złej wierze, nie można się sprzedawać. Jeżeli marketing coś robi, jeżeli domy mediowe coś robią, reklamodawcy coś robią, twórcy reklam coś robią, copywriterzy coś robią, to muszą być przekonani, że działają w uczciwym biznesie i w dobrej wierze. A więc odpowiedzią jest szacunek dla samego siebie, szacunek dla swojego wytworu, którym jest przekaz marketingowy, przekaz biznesowy i to, co zawsze, uczciwość, prawdomówność. Jak wszyscy będziemy się tego trzymać, to jakoś nad tymi groźnymi zjawiskami związanymi z unaukowieniem marketingu uda nam się zapanować. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.